Trening dla moich nieśmiałych lub początkujących dziewczyn na siłowni. Zrobimy razem trening góry ciała, wystarczą nam dwie hantle i ławka. Spokojnie przeprowadzę Cię przez cały trening. Najpierw znajdź ławkę, wyciągnij ten bolec i ustaw ławkę pod skosem trzydziestu stopni. Zaczniemy od wyciskania hantli. Do tego ćwiczenia będziesz potrzebować obydwu hantli. Schodząc w dół, upewnij się, że Twoje łokcie nie idą całkowicie do zewnątrz, a lekko do środka. Schodź w dół w kierunku swojego mostka, następnie wyciśnij hantle w górę na wysokości swojej klatki piersiowej. Potem odłóż jedną z hantli, ławkę ustaw poziomo, swoją jedną nogę oprzyj o ławkę, a drugą ustaw szeroko. Wykonaj ruch wiosłowania, przyciągając hantle w kierunku swojego biodra. Prowadź cały czas łokieć przy swoim ciele. Następnie przejdziemy do ćwiczenia stojąc i będziemy robić wznosy do boku. W tym ćwiczeniu pracujesz przez unoszenie swojego ramienia do około dziewięćdziesięciu stopni. Podczas ruchu upewnij się, że nie kołyszesz swoim ciałem nadmiernie w przód i w tył, tylko utrzymujesz stabilną pozycję. Później przechodzimy do ćwiczenia na przód naszego ramienia, czyli wykonujemy uginanie przedramion, a w naszym ostatnim ćwiczeniu skupimy się na tyle naszego ramienia, robiąc wyciskanie francuskie. Złap hantle w ten sposób, następnie przełóż ją za siebie, pracuj przez zgięcie i wyprost w stawie łokciowym.